Cześć, z tej strony Grzesiek z blogu hejdom.pl. Dzisiaj zrobimy sobie krótki unboxing robota odkurzającego Prembot model P3. Zobaczymy, co dostajemy w zestawie. Więc tak, ogólnie wszystko jest w dosyć dużym, czarnym, schludnym, kartonowym pudełku z rączką. Gwóźdź programu to nasz odkurzacz. Prezentuje się tak. Na pewno rzuca się tutaj w oczy kamerka. Odkurzacz nawiguje się poprzez patrzenie na sufit. Mamy oczywiście czujniki zderzenia z przodu. Tutaj, gdy sobie wysuniemy te białe ograniczniki, tutaj nam się rusza i wykrywa nam, czy jest kolizja. Dodatkowo mamy tutaj trzy czujniki krawędziowe z lewej, z prawej, z przodu. Kółka wyglądają na dosyć solidne. Tutaj jest wnęka na nasze pojemniczki. Zaraz pokażę, opowiem o tym więcej. Tutaj mamy główną szczotkę. Po wyjęciu dostajemy taką szczotkę. Ona ma tutaj taki malutki coś. Teoretycznie za zadanie blokowanie, nawijanie się włosów na tą szczotkę. Czy to spełnia zadanie? Zobaczymy w boju. Nie sądzę, żeby to było jakieś faktycznie działało cuda, ponieważ i tak nam zostaje z bliska, jak zobaczycie, i tak nam zostaje tutaj mała przestrzeń, gdzie te włosy mogą się i tak nawinąć. No, ale damy temu szansę. Odkurzacz jako tako prezentuje się dosyć solidnie. Ten plastik nie wygina się. Jedynie co bym się przyczepił, to może do tej błyszczącej powierzchni tutaj. Strasznie się to palcuje. Będzie to ciężko utrzymać w czystości. Ok, lecimy dalej. Dostajemy dwa pojemniki na kurz. Przy czym tak, jeden pojemnik jest tylko na kurz, a drugi jest pojemnikiem z mopem. Tą szmatkę również dostajemy w zestawie. Niestety tylko jedną. Nie wiem, jaka jest żywotność takiej szmatki. Na pewno zależy od użytkowania, ale Ogólnie nie powinno to być drogie. Wcześniej tutaj sobie montowałem to. Mamy tu takie dwie gumki mocujące oraz rzepy, na którym się to trzyma. Pojemniczek na wodę. Producent zaleca niestosowanie żadnych detergentów ani płynów myjących. Czysta woda. Z racji tego, żeby się tam nic nie zapychało, żeby nie pleśniało, także nie polecam. Filtr na kurz. Tutaj też to nie sprawia jakiejś większej trudności w czyszczeniu. Mamy tutaj taką siateczkę bardzo, bardzo drobną, przez którą jest pierwsza filtracja takich największych elementów. Później taką gąbeczkę oraz ma taki mały filtr HEPA. Według producenta te filtry mają żywotność około do 2 lat. Coś, co ciekawe, mamy tutaj elektryczną pompkę do tej wody. Tutaj jest rurka. Przypuszczam, że sam odkurzacz będzie co jakiś czas pompował tutaj powietrze i po prostu ciśnienie, które wytwarza nam się w tym zbiorniczku, będzie tutaj przez dziurki wypychał nam wodę na tą szmatkę. Drugi, tylko na kurz, jest tutaj większy filtr. Również mamy pierwszą filtrację powietrza, bardzo drobną siateczkę, gąbeczka i oczywiście filtr HEPA. Ok, lecimy dalej. Dostajemy w zestawie również dwie szczotki boczne, lewą i prawą. Co jest w sumie całkiem fajne, że producent zastosował dwie szczotki. Nie jest to standardem w każdym takim odkurzaczu. Według mnie całkiem fajne rozwiązanie. Od razu sobie też zamontujemy. Prawa, lewa. Montaż jest na zasadzie wcisku. Nie mamy tu żadnych śrubek, nie trzeba używać śrubokręta, także łatwo. Ok, co dalej? Dostajemy również taką małą szczotkę do czyszczenia z nożykiem, do przecinania włosów. Czy zda to egzamin, to nie wiem. Raczej byłbym ostrożny, czy na pewno będziemy tego używać, czy po prostu nie będzie lepiej użyć noża lub po prostu jakiś nożyczek, żeby zerwać nawinięte włosy. Ok, idziemy dalej. Dostajemy stację dokującą wraz z zasilaczem.
Stacja jak stacja, nic szczególnego. Plastik całkiem twardy, nic się tutaj nie ugina. Te wypustki na ładowanie wyglądają ok. Producent tutaj pomyślał i z tyłu urządzenia zrobił tu taką wnękę, gdzie możemy schować sobie nadmiar kabla. To jest całkiem przydatne, bo często jest tak, że ten kabel gdzieś tam nam wisi i później odkurzacz, który jeździ, sam się w to plącze. Minus jeden na pewno jest taki, producent nie przewidział tutaj nam żadnej podstawki plastikowej pod to. Spory minus, ponieważ jeżeli nie mając tej podkładki, nasz odkurzacz z mopem przyjedzie do stacji, zacznie się ładować, albo nas nie ma w mieszkaniu, albo sobie po prostu o tym zapomnimy, ta szmatka będzie cały czas mokra. Jeżeli mamy panele, po prostu może nam się w pewnym momencie wybrzuszać panel, podłoga. Chyba że mamy na płytkach, to nie ma problemu, ale tutaj według mnie spory minus za brak tej podkładki. Co ciekawe, dostajemy również w zestawie pilot. To jest dosyć ciekawa opcja. Oczywiście do sterowania tym odkurzaczem jest dostępna aplikacja, to o tym będzie później. Natomiast pilot będzie takim fajnym gadżetem. Nie będziemy musieli używać aplikacji czy gdzieś tam się zginać, żeby go uruchomić, po prostu wycelować. Niestety nie jest radiowy, jest na podczerwień, ale po odpowiednim wycelowaniu myślę, że powinien dać radę. Kilka przycisków, start, stop, auto, odkurzanie. Ok, unboxing mamy za sobą, więc przejdziemy sobie do mojej ulubionej części, czyli testów praktycznych. Zapraszam.
Więc tak, pierwsze musimy włączyć główny przycisk zasilający. Teraz go wyłączyłem i A właśnie.
Unable to charge. Please turn on the power switch and charge. Unable to charge. Please turn on the power switch and charge. Cleaning device mounted. Charging completed.
I zobaczymy.
Automatic cleaning.
Low suction. Moderate suction. High suction. Cleaning continued.
Chodzi tak samo.
Chodzi dość chaotycznie. Mam wrażenie, że on drogę sobie wybiera dość losowo lub od krawędzi do krawędzi. Żwirku nie zbiera, ale to mnie akurat nie dziwi. Plus w sumie taki, że mój aktualny odkurzacz nie wjeżdża pod tą szafkę, bo ma na górze wieżyczkę z laserem. Ten tego nie ma i jest w stanie wjechać pod niższe meble. Skończył sprzątać. Pojawił się komunikat, że sprzątanie zakończone i został pod łóżkiem.
Zobaczymy sobie pojemnik. No, niestety, ale pojemnik tutaj mnie zaskoczył.
W drugą stronę wygięła i nie jest w stanie tutaj zatrzymać tego wysypującego się syfu. Syfi się. Wypada z tego kurz, pył. No nie fajnie, nie, nie fajnie, nie fajnie.
Czas na małe podsumowanie naszego testu praktycznego, naszego odkurzacza Prembota P3. Więc tak, co do sprzętu, działa, działać działa, odkurzać odkurza, mopować też mopuje. Więc tak, zacznę od wad. Niestety są jak dla mnie całkiem znaczące i całkiem spore. Na pewno jedną z większych wad będzie brak podstawki plastikowej pod samego robota przy stacji bazowej ze względu na mokrą szmatkę po mopowaniu. Kolejną wadą jest dla mnie rozwiązanie samego pojemnika na kurz, tym dwa w jednym razem z mopem, ponieważ Tutaj, gdzie ten kurz nam wpada, jest taka folijka, która miała za zadanie chyba utrzymać to w środku. Niestety w rzeczywistości nie spełnia to wymagania, ale jak dla mnie to trzeba dopracować. Co jeszcze? Z minusów na pewno algorytmy, w jaki odkurzacz wyznacza sobie trasy. Tutaj jest dużo do poprawy. Zauważyłem, że odkurzacz jeździ kilka razy po tym samym miejscu. Może i wszędzie przejedzie, ale kilka razy po tym samym miejscu, co się przekłada i na czas sprzątania, na czas działania baterii. I o ile mamy małe mieszkanie, nie będzie to stanowić problemu. Niestety jak mamy większe już, to jego praca może zostać podzielona pomiędzy wyczerpaniem się baterii. On wtedy sobie skończy, zapamięta sobie miejsce, gdzie skończył, wróci do bazy i po kolejnym naładowaniu wróci w to samo miejsce i będzie kontynuował odkurzanie. Tego nie zdołałem sprawdzić, ale wierzę, że tak jest. Co jeszcze? Troszkę mnie tutaj niepokoi ten sposób, w jaki odkurzacz się nawiguje. Jest to głównie tutaj obiektyw. Plusem tego wszystkiego jest to, że ten odkurzacz jest niski. Jeżeli mamy niższe meble, tu bodajże naliczyłem 8 cm, to całkiem nisko. Nie wiem, jak będzie po czasie, gdy to się troszkę przybrudzi. I nie wiem, jak będzie ciemno, w jakichś ciemnych miejscach. Tutaj nie zauważyłem tego problemu. Może ta sofa jest tutaj chyba dla niego najciemniejszym punktem. Natomiast tu nie zauważyłem problemu, ale nie wiem, jak będzie jak ktoś będzie miał jakieś większe łóżko albo po prostu ciemniejsze pomieszczenie. Nie wiem, czy ten obiektyw da sobie radę wtedy. Zauważyłem, że z całą prędkością, jaką on jedzie, taką nie zawsze, bo czasami wie, że tam jest, że coś jest i zatrzyma się przed tym. Ale jeżeli on nie wie, to potrafi z całym impetem, który nie jest niby duży, ale może jakąś butelkę, kosz czy doniczkę na przykład zrzucić ze schodów. Po prostu uderza w niego z całą prędkością. Także tu bym był ostrożny. A odkurzacz korzysta z aplikacji Tuya. Zainstalowałem ją, próbowałem przez nią się komunikować z odkurzaczem. Niby wszystko działa, rysowanie mapy jest takie sobie, funkcjonalność aplikacji No nie jest jakaś powalająca ta aplikacja. Kolejną wadą, dosyć istotną, jest tutaj też to, że odkurzacz posiada trzy tryby zasysania: słaby, średni i mocny. Niestety próbowałem zmienić mu to na najwyższą i na pilocie, i przez aplikację, ale żadna zmiana nie była słyszalna. On komunikował, że zostało to przełączone, ale słuchowo nie zauważyłem tego, żeby on, nie wiem, szybciej tutaj zasysał to powietrze. Także nie wiem, troszkę dziwnie. Jeszcze jedną wadą jest to, że robot nie dawał sobie rady na dywanikach, na wycieraczkach, takich troszkę bardziej włosowych, z tego względu, że miał tą szmatkę. Według producenta nie powinniśmy używać szmatki, jeżeli mamy dywany lub właśnie takie dywaniki. No, dałem szansę mu na wykazanie się. Niestety blokował się. Musiałem czasami podejść, podnieść mu tyłeczek tutaj, żeby sobie mógł cofnąć.
No więc tak, szybki przegląd aplikacji. Odkurzacz korzysta z aplikacji Tuya Smart. Odpalimy sobie. Jest oczywiście dostępna na Google Store za darmo. W tym momencie odkurzacz już jest dodany do aplikacji. Nie jest to trudne, jednak wymaga to włączenia Bluetootha, połączenia się z Wi-Fi, wprowadzenia hasła, ale nie o tym ten materiał, więc zaprezentuję, w jaki sposób odkurzacz korzysta z aplikacji. No i tak, już na pierwszy rzut oka widzimy, że tłumaczenie jest tutaj dosyć biedne. Mamy trochę polskiego, trochę angielskiego. No, dla mnie to nie stanowi może żadnego problemu, ale dla kogoś, kto w ogóle nie zna angielskiego, może to być problematyczne. Chciałem tu Wam pokazać głównie mapę. No więc tak, mapa wygląda tak, jak widzicie. No, w porównaniu do innych aplikacji to wypada dosyć słabo. Nie mamy tutaj nawet podziału na jakieś pokoje, nie możemy sobie zdefiniować, jaki pokój leży w danym obszarze. No, możemy mu tutaj go włączyć, teraz tego nie będę robił, kazać jechać do stacji bazowej. Clean mode, czyli typy, w jakich może tam sprzątać, czyli albo inteligentny, albo wzdłuż ścian, spiralny. Możemy również manualnie nim pokierować, ustawić schedule, czyli harmonogram, gdzie nasz odkurzacz sam będzie się uruchamiał. Więcej opcji, przyleganie
Błąd w tłumaczeniu. To tak jak już wspominałem, coś co nie działa, to jest siła ssania albo cichego, normalnego, albo mocnego.
Moderate suction.
A właśnie odkurzacz już mu to już został przestawiony, ale to, jak mówiłem, nie działa. Nagrane sprzątania, jeżeli gdzieś się nam robot zatnie, możemy mu tutaj
I'm here.
możemy go wywołać. Brush left time, czyli ile nam czasu zostało do wymiany poszczególnych elementów. No i estymacja czasu, ile jeszcze zostało życia filtra. Mute to dosyć fajna opcja, jeżeli nam dziecko śpi albo chcemy mieć cicho, tak żeby odkurzacz nie wydawał żadnych odgłosów mówionych, no to możemy sobie włączyć lub wyłączyć. No i pompka do wody, tutaj też możemy ustawić jeden z trzech sił jakby pompowania tej wody na podłogę. I w zasadzie to by było tyle. Nic specjalnego. Ok, więc to w zasadzie wszystko, co chciałem pokazać w tej aplikacji.
No i tyle. Dzięki za obejrzenie testu. Zapraszam na kolejne. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.